Właśnie wysłuchałam mnicha <clears throat> z klasztoru Shaolin być może, może buddyjskiego, który mówił o tym, że <laughs> medytacja to jest bycie. Tak. I że ludzie teraz za bardzo są w doing, robieniu, a za mało są w being. To też prawda, ale uważajcie, ponieważ being, czyli bycie, jest naturą żeńskiej energii, czyli specyficzne jest dla kobiet i być może tego jednego procenta mężczyzn, którzy mają przeznaczenie bycia na przykład mnichem. Natomiast specyfiką energii męskiej jest doing, czyli robienie, działanie, akcja. Tak, dużo osób po prostu plącze się w swoim matriksie, zaplątany jest w matrix sztuczny, w kółku chomika i najczęściej w ogóle nie robią tego, co powinni robić. W ogóle nie idą za swoim powołaniem. W związku z tym robią za dużo, robią dla innych i to po prostu jest bez sensu. Ale to nie znaczy, że samo robienie rzeczy, doing, jest bez sensu. Nie jest. Mężczyzna ma podstawowe zadanie robić, działać, tworzyć. Kobieta ma podstawowe zadanie być. I to być również znaczy kreować, ponieważ ona po prostu jest i właśnie wtedy na przykład tworzy dziecko w sobie.
I oferuję analizy holistyczne, sesje i dużo więcej. Zajrzyj do sklepu.